Już włączę, słuchajcie, na, nagranie. No, także słuchajcie, ta droga zakażenia pasożytami jest bardzo istotna, bo chodzi o to, żeby odciąć się od tej drogi zakażenia, bo są osoby, które szukają tylko różnych metod na, na pozbycie się pasożytów, ale dopóki nie będziemy wiedzieć, skąd one się wzięły i dlaczego, to jakby nie będzie końca. No i oczywiście musimy też zwrócić uwagę na to, dlaczego one w ogóle, dlaczego my je w ogóle załapaliśmy. Znowu ktoś dzwoni, ale już nie odbiorę. Czyli tak, kwestia naszej odporności, bo tak jak, słuchajcie, tak jak z myciem głowy, możemy zimą umyć głowę i wyjść na dwór. Pięć osób może się rano wykąpać, wyjść na dwór. Dwie osoby e, e, dostaną e, zapalenia płuc albo się zaziębią, trzy osoby będą zdrowe, albo na odwrót. Także wszystko, słuchajcie, zależy od naszej odporności. Czyli musicie się zastanowić, czy, czy wy mieszkacie na wsi, czy wy mieszkacie w mieście, czy macie kontakt ze świeżym powietrzem, gdzie wy kupujecie jedzenie, e, jaką wagę przykładacie w ogóle do pochodzenia jedzenia, e, czy to jedzenie jest wysoko przetworzone, czy, czy, e, e, czy, e, czy jest naturalne, czy probiotyków dostarczacie, czy, czy naturalnych, czy kiszonki, czy zakwas błotowa, czy mleko zsiadłe e, od rolnika, e, czy na przykład, nie wiem, e, kisicie jakieś buraki. E, to, to wszystko jest ta nasza codzienność, prawda? Jeżeli na przykład dajecie dzieciakom jakiekolwiek przetworzone produkty ze sklepu, czy to batoniki, czy cokolwiek, co jest zapakowane, nieważne. Nieważne, co tam jest napisane, słuchajcie. <laughs> Wszystko jest napisane po to, żeby to było dopuszczone do sprzedaży. Natomiast te wszystkie wysoko przetworzone produkty, one mają składniki, które zapobiegają rozprzestrzenianiu się pleśni, aflatoksyn i, i innych czynników takich, które unicestwiają jakby całą mikroflorę jelitową, czyli to są jakby środki dezynfekcyjne, nie tylko które dezynfekują e, pokarm, to, to jedzenie, tą żywność w cudzysłowie, słuchajcie, żeby ona była, żeby ona się kwalifikowała do, do spożycia, żeby ona nie pleśniała, e, tylko chodzi o to, żeby... O, dzisiaj ten z, z tego zleciało mi. E, chodzi o to, że po prostu niszczycie mikroflorę. Jeżeli już dzieciom coś dajecie, no pamiętajcie o tych kiszonkach, o takich naturalnych kiszonkach, najlepiej samemu coś tam kisić. No, ale probiotyków też możecie dostarczyć. Yy, czy możecie na przykład z Corala jest Superflora, taka kapsułeczka mała. Ja na przykład teraz sobie łykam doterową, doterowy probiotyk, to Wam może opowiem o nim któregoś dnia.
Świetnie działa, to jest taki trzyfazowy. Kapsułka, która jest w trzech fazach. To też jest budowanie odporności, dla dzieci też są. No i teraz tak, czyli tak, kwestia jakie pasożyty, czyli właśnie ten biorezonans, warto naprawdę zrobić ten biorezonans, żeby wiedzieć, czy to jest problem tylko jelitowy, czy to jest problem z wątrobą, czy nie ma kandidy. Um, oglądajcie sobie kupę wzajemnie. Jak te dzieci jeszcze się załatwiają do nocnika, to jest bardzo dobra okazja. Ja zawsze mówię, taka, takie domowe laboratorium polega na tym, że robicie zdjęcie, powiększacie i wtedy, słuchajcie, po prostu wszystko widać jak na dłoni. Płyny, co dajecie dzieciom do picia? To jest bardzo ważne, co wy dajecie. <clears throat> Najlepsza, słuchajcie, jest woda. Kiedyś, teraz się w ogóle proporcje odwróciły. Kiedyś e, trzy czwarte napojów to była woda. E, woda była ogólnie dostępna, ona była e, zdatna do picia w kranie, ona była z hydrantów, <clears throat> nawet z tych gumowych szlaufów, nikomu nie szkodziła. Natomiast teraz nad wodą trzeba popracować. E, trzeba przede wszystkim, ja mam założony filtr dobry, porządny, zapłaciłam, mam naprawdę dobry, każdemu polecam. To jest taki pierwsze, e, pierwszy krok do tego, żeby e, e, zrobić cokolwiek dalej ze zdrowiem. Czyli do tego możemy na przykład zrobić dobrą zupę, czy kompot możemy ugotować, czy możemy ziółka na dobrej wodzie bez, bez tych metali ciężkich zaparzyć, czy możemy koralowca wrzucić bezpiecznie, czy możemy jakiekolwiek kiszonki zrobić, cokolwiek, ale musi być dobra woda. Jak nie ma dobrej wody, ja Wam wrzucam tutaj czasami nagrania, jak ta woda wygląda, jaką wodę wypijecie, z jakiej korzystacie. To jest trucizna, nie woda. Zresztą powiem Wam, że e, może tego już nawet nie odczuwamy, bo my się przyzwyczajamy do tego. Ale ja jak na przykład wyjeżdżam, e, to po prostu marzę o tym, żeby się napić swojej wody. Uwierzcie mi. Tak tęsknię za swoją wodą. No i słuchajcie, odrobaczanie. Czyli w zależności od tego, jakie mamy pasożyty. Przede wszystkim to tak. No najbardziej podstawowy to jest czarny orzech. To możecie wszyscy, słuchajcie, bezpiecznie sobie tego czarnego orzecha yy, razem z dziećmi. Yy, możecie parafajta, yy, możecie Lax Max, jeżeli są jakieś problemy yy, z wypróżnianiem. Natomiast każdą kurację trzeba właśnie wzbogacić o wypłukiwanie toksyn, yy, czyli trzeba yy, yy, pić wodę, dobrą wodę. Może być to woda z koralem, najlepsza by była z koralem, bo to jest woda z redoksem. Możecie na przykład pić wodę z sol, z solą też, możecie pić zakwas Bołotowa, ale ważne jest, żeby pić i ewentualnie olejki. Słuchajcie, te olejki, one mają tą cechę, że one świetnie Was będą odśluzowywać, czyli to, co jest pozamykane, Czy katar jakby, czy, czy zatoki, jeżeli są zatkane, czy w wątrobie są jakieś śluzy, czy w limfie. Olejki eteryczne, słuchajcie, świetnie Was będą tutaj odśluzowywać, więc to też jest taka codzienność, czyli właśnie w, tych, w postaci tych roloników. To też jeżeli na przykład macie owsiki, to oczywiście trzeba wtedy prać, wszystko sprzątać, gotować. Przy innych kuracjach to nie jest potrzebne, przy innych pasożytach. Natomiast mm, smarowanie się tymi, tymi rolonikami, słuchajcie, na co dzień powoduje, że wy po prostu będziecie zabezpieczeni, czy po prostu picie tych olejków, dolewanie do wody, czy do innych rzeczy, czy na przykład łykanie takiego czarnego orzecha raz na jakiś czas. No i słuchajcie, to wszystko zależy od tego, jakie macie pasożyty, dlatego trzeba wiedzieć, bo często jest tak, że na przykład odrobaczacie się, schodzi wam tam coś z jelit i to jest bardzo dobre, ale to nie jest wszystko. Przywry siedzą głęboko w wątrobie, w trzustce, układ limfatyczny jest zatkany, także wy będziecie oczywiście czuć, czy ta kuracja, którą zrobiliście, jest wystarczająca, natomiast nie zawsze tak jest, ponieważ czasami jest tak, że wy czujecie ulgę po kuracji i potem wszystko wraca i wy się zastanawiacie i nie wiecie, czy wy znowu zła-, złapaliście kolejne pasożyty, czy tamte się odrodziły, czy z jaj coś się nowego wykluło. Więc słuchajcie, chodzi o to, żeby ta kuracja jakby taki miała e, sensowny cykl. E, I e, więc e, ja e, uważam, że e, zrobienie biorezonansu ja przyjmuję, słuchajcie, wiązownię koło Warszawy. Jak chcecie, to zapraszam. E, I teraz tak, no ochrona, no ochrona, czyli to nasze zdrowe życie, prawda, na co dzień. E, w miarę możliwości jak najwięcej korzystać z tych naturalnych produktów, z tego, co rośnie, te zalecenia dietetyczne, które służą naszemu zdrowiu, czyli nawodnienie, zdrowa dieta, gotowanie w domu, zupy, surówki, soki, to powinno być naszą codziennością. No i zadbanie o wątrobę, to też, słuchajcie, jeżeli będziecie sobie na przykład lecytynkę podjadać na co dzień, to też zapobiegniecie stłuszczeniu wątroby, odgrzybicie organizm, zapobiegniecie jakimś późnym zmianom, które spowodują, że ta odporność będzie Wam, słuchajcie, spadać. Dobrze, ja na dzisiaj już zakończę, <laughs> bo tutaj mam słaby zasięg, widzę. E, nagram to wszystko, wrzucę to na YouTube'a. To osiem minutek wyszło, ale to nie, nie szkodzi. Słuchajcie, jeżeli ktoś z Was chce, to tak, na YouTubie czy na grupie Pasożyty a Zdrowie jest więcej takich pełnych e, nagrań. Jeżeli e, macie wątpliwości co do odrobaczania, e, możecie się zawsze do mnie zgłosić. E, możemy się umówić na konsultację i ja Was wtedy pokieruję i zrobimy tak, żeby było wszystko dobrze. No dobrze, to do następnego wtorku. Dużo zdrówka Wam życzę i pijcie dużo, bo to jest bardzo ważne. Pozdrawiam, pa.